W tym odcinku zajmiemy się zamienianiem cyfr na liczby dziesiętne. W pierwszym przykładzie mamy 3 plus 1 dziesiątą. A więc musimy zamienić 3 na 3 pierwsze. Przepisujemy. I teraz musimy pomnożyć przez 10, ponieważ 1 razy 10 daje nam 10. Musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. A więc będzie to 30 dziesiątych plus 1 dziesiątą, co da nam 31 dziesiątych. Teraz w drugim przykładzie mamy 4 dziesiąte plus 1 setną. Również musimy sprowadzić do wspólnego mianownika, a więc musimy pomnożyć przez 10. 10 razy 10 daje nam 100. To nam da 40 setnych, dodać 1 setną, co da nam 41 setnych. Oczywiście możemy to też zamienić na ułamek mieszany, ale nie trzeba, można zostawić w takiej formie. Teraz trzeci przykład, ostatni, 23 plus 3 tysięczne plus 1 dziesięciotysięczna. A więc najpierw zapisujemy 23 jako 23 pierwsze, potem przepisujemy. Czyli teraz znowu z powrotem zamieniamy. Musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Czyli będzie taka duża liczba, 230 tysięcy dzielone na 10 tysięcy, dodać, tutaj wystarczy dodać jeszcze jedno zero tylko, aby było 10 tysięcy, więc wyjdzie nam 30 dziesięciotysięcznych, dodać jedną dziesięciotysięczną. A to nam da 230 031 dzielone na 10 tysięcy.